Rosyjska baza dronów Shahed przestała istnieć. W jednej nocy Ukraina uderzyła tam, gdzie Rosja czuje się najpewniej. Głęboko na swoim terytorium. Zmasowany atak objął trzy cele. Bazę irańskich dronów Shahed, w Rosji rebrandowanych na Gierań, rafinerię Lukoil w Wołgogradzie oraz trzy bazy paliwowe na okupowanym Krymie. W Doniecku po trafieniu w kompleks montażu i magazynowania dronów doszło do potężnych eksplozji i serii wtórnych detonacji. Nagrania OSINT pokazują, że obiekt został zniszczony niemal całkowicie. W Wołgogradzie drony trafiły w jedną z największych rafinerii Rosji, odpowiadającą za ponad 5% krajowej produkcji paliw. Według Reutersa zakład został czasowo wyłączony z pracy. Moskwa twierdzi tylko, że zestrzeliła 75 dronów. Na Krymie Ukraińcy uderzyli w trzy bazy paliwowe, w tym dużą instalację w Chwardijskie. Płonące zbiorniki potwierdzają zdjęcia satelitarne i nagrania z miejsca ataku. To nie był przypadkowy rajd dronów, lecz zaplanowany cios w serce rosyjskiej logistyki. Ukraina pokazuje, że potrafi sięgać tam, gdzie Rosja dotąd czuła się bezkarna. Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj ten kanał.